O Witolfie słychać było od Bałtyku po Karpaty, ale i on zaznał smutku. Rozsiądźcie się i posłuchajcie tej pięknej legendy. Był to człowiek niezwykły. Przeszłość znał, teraźniejszość rozumiał, a przyszłość potrafił przewidzieć. Królowie słuchali jego rad i poddawali się jego woli. On zaś przebywał na swoim statku, przemierzając morze od brzegu do brzegu świata prędzej niż ktokolwiek mógł przeprawić się przez Niemen. Rozmawiał z księżycem i znał niezliczone mnóstwo gwiazd po imieniu. Miał konia, którego nazywał Jodź, na którym wiatry wyprzedzał. Pałacem jego była głowa owego konia. Przez jedno ucho wchodził, przez drugie zaś wychodził. Kiedyś, gdy biesiadował u pewnego króla, koń Witolfa spotkał się na łące z klaczą królewską, która podobno miała takie same przymioty. Ale bogowie, nie chcąc, aby rodzaj takich olbrzymich zwierząt rozmnażał się, przykryli ich dwiema górami wznoszącymi się jedna nad drugą. Witolf, pełen rozpaczy, oddalił się od dworu tego króla. Kiedy powracał z wojskiem na zawojowanie jego królestwa, trafił pod tą samą górą na smoka Pukisa. Walczył z nim, pokonał go i zabrał niezmierne skarby. W końcu pojednał się z tamtejszym królem, gdyż obaj byli czarownikami. O Witolfie i o wielu innych legendach wiele się już nie mówi. Ale jeżeli masz ochotę poznać nasze zapomniane historie, zapraszam do subskrypcji. No to do następnego, smoczki.